Cześć! Tym razem mam dla Was bardzo ciekawy materiał. To będzie film dla osób, które posiadają rowery tańsze oraz średniej klasy, a konkretnie powiemy sobie o tym, jak poprawić siłę hamowania w mechanicznych hamulcach tarczowych. No i to jest, myślę, fajny temat dla tych osób, które mają gravele oraz szosówki, bo o ile w MTB, w crossach, w trekkingach nawet tanie rowery mają hydrauliczne hamulce tarczowe, to właśnie gravele i szosy nawet między 3 a 7 tysięcy często nadal mają mechaniczne tarcze, a jak wiadomo, są to hamulce, które hamują wyraźnie gorzej niż hydrauliczny wariant tarczowy. No i teraz, jeżeli chodzi o siłę hamowania, to oczywiście ma na to wpływ cały układ, cała konstrukcja, czyli klamki, ich konstrukcja, zaciski hamulcowe, ich konstrukcja, tarcze, klocki, no oraz linki i pancerze. I teraz wiadomo, że ciężko jest wymienić po zakupie roweru od razu klamkomanetki, bo to jest jeden z droższych elementów w ogóle roweru szosowego i gravela. Tak samo ciężko jest wymienić same zaciski, no bo one kosztują dużo pieniędzy, ale mamy spory wpływ choćby na tarcze, klocki hamulcowe oraz linki i pancerze. I właśnie na tych elementach się dzisiaj skupimy. Powiemy sobie, co zrobić, żeby nasze hamulce mechaniczne hamowały lepiej i w ogóle sprawdzimy sobie w terenie, czy montując dobrej jakości klocki i tarcze zyskamy jakąś różnicę. Zapraszam. Tak jak powiedziałem, ciężko od razu wymieniać zaciski hamulcowe i klamki, no bo to są drogie rzeczy, ale stosunkowo proste do wymiany i relatywnie tanie wciąż są właśnie klocki, tarcze oraz linki i pancerze. A dodatkowo warto się skupić na tych elementach, dlatego że producenci mają taką manierę, zresztą są bardzo sprytni w tym, co robią, że często oszczędzają na tych elementach, których po prostu nie widzimy gołym okiem. Tak, każdy patrzy na przerzutkę, na korbę, na oponę, na ramę, to wszystko widać gołym okiem. A to, co jest takie ukryte, często jest dużo tańsze niż jakby cały rower, bo tam po prostu producent wie, że jeżeli dobrze oszczędzi, to klient tego nie zauważy. I teraz bardzo często bywa tak, że tarcze hamulcowe w rowerach, szczególnie tych tanich, są dosyć słabej jakości, okładziny są dosyć słabej jakości i tak samo linki i pancerze. Akurat tutaj w tym Marinie mamy niezłe pancerze, niezłe linki, ale to też jest bardzo ważne, bo o ile dobra tarcza i dobry klocek to będzie większa siła hamowania, większa moc hamulca, też większa odporność na przegrzewanie, to już sama siła potrzebna do inicjacji hamowania, czyli jakby ta siła, którą wkładamy w ruszanie klamką, za to głównie odpowiada dobra linka i pancerz. I teraz chodzi o to, żeby pancerz był poprowadzony bez dużych zagięć, żeby pancerz w ogóle był wysokiej jakości, żeby linki były dobrej klasy, jest lepszy poślizg, jest mniejsze tarcie, no to to ogromnie zmniejsza siłę potrzebną do inicjacji hamowania, więc tak jak powiedziałem, koncentrujemy się dzisiaj, żeby pokazać Wam różnicę, jaka będzie, kiedy wymienimy tarcze i klocki na lepsze, ale generalnie nie zapominajcie też o pancerzach i linkach, bo tym również można zrobić bardzo, bardzo dużą różnicę.
A teraz, jeżeli chodzi o nasz test, chciałem przejść do tego, jak to będzie wszystko wyglądało. Tak jak wspominałem, tanio, szybko i we w miarę prosty sposób możemy wpłynąć na cztery rzeczy. Dobre linki i pancerze oraz klocki i tarcze hamulcowe. Dzisiaj skupimy się na klockach i tarczach. Mamy ze sobą produkty hiszpańskiej firmy Galfer. To jest bardzo renomowany producent, może nie do końca znany w branży rowerowej, ale mający bardzo bogate doświadczenie w motoryzacji, a szczególnie w MotoGP. Także jest to firma, która no, u osób, które interesują się tematem poprawy jakości hamowania, wzrostu siły hamowania, a także poprawy odporności na przegrzewanie. Temat znany. Przede wszystkim trzeba powiedzieć sobie, że wysoka jest jakość tarcz hamulcowych. Galfer podkreśla, że ich tarcze są idealnie płaskie, a to zapewnia lepsze przyleganie okładziny. No i co jest ważne, jest też inny proces produkcyjny. Tutaj tarcze są wycinane laserowo ze stali wysokowęglowej i po wycięciu dodatkowo polerowane. I to wszystko sprawia, że tarcza nie dość, że ma większą odporność na przegrzewanie, to jeszcze dzięki temu, że jest wypolerowana, jest idealnie cicha, nie powoduje takich delikatnych dźwięków, jakiegoś dzwonienia, które czasami jest słyszane podczas jazdy na rowerach z hamulcami tarczowymi. Do tego jeszcze klocki wysokiej jakości, które oczywiście mają zastrzeżoną strukturę, znaczy, że my nie wiemy, co jest w składzie, dlatego że to jest tajemnica Galfera, ale na pewno w ofercie jest sporo różnych mieszanek. Jeżeli chodzi o rowery szosowe i gravelowe, no to polecane są okładziny niebieskie, dedykowane do rowerów szosowych oraz czarne, czyli uniwersalne, pasujące do wszystkich typów rowerów. No i dzisiaj właśnie zamontujemy sobie taki zestaw Galfera i zobaczymy, jaka będzie w praktyce różnica między oryginalnymi okładzinami TRP a tarczami Galfer i klockami hamulcowymi Galfer. Aby zmierzyć, czy i jaka będzie rzeczywista różnica między oryginalnym zestawem TRP a setem od Galfera, przygotowaliśmy bardzo fajny test terenowy. Będę startował na tym rowerze, na Marinie Four Cornersie ze startu zatrzymanego z jednego punktu i dojeżdżał w taki luźny sposób do kreski, gdzie będę zaczynał hamowanie. W tym miejscu będę rozpoczynał hamowanie ze stałą siłą, dlatego że uwaga, mamy specjalne podkładki dystansowe, które będą zamontowane na klamkach hamulcowych, które sprawią, że po prostu po naciśnięciu klamki ona będzie się zawsze zatrzymywała w stałym punkcie, znaczy siła hamowania będzie identyczna przy obu zestawach, czyli przy tym, który jest w rowerze oraz tym, który założymy. Oczywiście oba zestawy są zupełnie, zupełnie nowe. Ja specjalnie dotrę oba sety najpierw kilka razy po prostu zjeżdżając z tej górki, tutaj można się rozpędzić do około 90 na godzinę, więc myślę, że takie 3-4 przejazdy na dotarcie najpierw sprawią, że te sety będą gotowe już do tego testu. No i potem zrobimy pomiar, będzie pomiar właśnie na oryginalnym zestawie oraz na zestawie Galfera i sprawdzimy sobie, Jaki będzie dystans hamowania po starcie ze stałej prędkości. Czyli rozpędzam się, na kresce zaczynam hamowanie i sprawdzamy, jak daleka będzie droga hamowania. Pierwsza próba, oryginalny zestaw tarcze i klocki TRP, start zatrzymany, puszczam klamki, wpinam pedał, ruszam. Słuchajcie, generalnie tak, napędzam się siłą jakby rozpędu roweru, nic nie robię, pozycja stała, tak żeby to nie miało wpływu. Dzisiaj trochę wieje, ale wiatr jest stały. Będę dojeżdżał do takiej kreski na asfalcie, do granicy łączenia się starego asfaltu z nowym asfaltem. Prędkość już około 50 na godzinę, zaczynam hamować. A z całej siły, opór trzyma, opór z klocków duplo, dohamowanie ile się da, mocno, zatrzymałem się. No, powiem szczerze, że na tej mechanice da się zahamować, no nie ma tragedii, słuchajcie. Dobra, muszę sobie narysować kreskę. Mam tutaj specjalną cegłę amerykańskiej firmy Brick. Narysowałem kreskę. No i co, muszę teraz wrócić. No i kolejna próba na zestawie Galfer. Zobaczymy, co będzie lepsze. Próba numer 2, warunki identyczne, z tym, że założone okładziny i tarcze firmy Galfer. Puszczam klamki, wpinam pedał, nic nie robię z ciałem, po prostu daję się rozpędzić rowerowi, ale powiem Wam już pierwszą rzecz, kiedy docierałem te klocki, wydawało mi się, że tarcie jakby jest większe, że jakby mieszanka stawia, no daje większe tarcie, trochę jak papier ścierny, rozpędzam się, już nic nie mówię, skupiam się na tej linii, gdzie mam hamować i zaczynam hamowanie, mocno, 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 opór jest na klamce, oczywiście z klocka duplo. Shamowanie do zera i patrzymy. No, zajechałem wyraźnie bliżej, czyli pokonałem krótszy dystans, zahamowałem wyraźnie szybciej, to jest około 10 metrów tak na oko. Zaraz sobie dokładnie policzymy krokami. Także powiem szczerze, na takim dystansie krótkim, no bo to było tylko 50 na godzinę tak naprawdę i kawałek zjazdu, no spora jest ta różnica, bez dwóch zdań spora. Do tego miejsca hamowanie to jest około 50 metrów. W tej dokładnie pozycji stanąłem, kiedy hamowałem na okładzinach Galfer i tarczach Galfer, a teraz Wam pokażę, gdzie jest linia z zestawu TRP. Także zjeżdżam w dół, a Wy obserwujcie. Tu jest TRP, to jest około 14 metrów. Dalej zajechałem na fabrycznych klockach i okładzinach hamulcowych. Mieliście okazję zobaczyć, jak w praktyce wypadają dwa zestawy klocków hamulcowych. Tutaj nie było ściemy. System oporu z duplo sprawiał, że siła hamowania była zawsze taka sama, ponieważ klocek dawał opór tutaj o kierownicę i o klamkę hamulcową. No i te różnice są całkiem duże, bo spójrzcie, że na okładzinach fabrycznych i na tarczy fabrycznej TRP ja zjechałem o około 14 metrów niżej, a na systemie Galfer ta droga była krótsza, o te 14 metrów, czyli znacznie sprawniej udało nam się zahamować. To oznacza, że skuteczność hamowania, czyli moc i siła hamowania znacznie wzrosła, co jest dużą korzyścią wszędzie tam, gdzie potrzebujemy mieć dobre hamulce, czyli właściwie podczas każdej jazdy na rowerze, no może oprócz trenażera i toru kolarskiego, <laughs> oczywiście to jest żart. W każdym razie sami sobie ocencie, czy dla Was to jest dużo. Druga sprawa jeszcze jest taka, tego nie badaliśmy dzisiaj, że w górach, kiedy dochodzi długie hamowanie, kiedy dochodzi nagrzewanie się tarczy i okładziny, tam też tarcze Galfer powinny być lepsze, bo one mają ten specjalny proces produkcji, który sprawia, że odporność na nagrzewanie jest znacznie wyższa. Więc jeżeli skombinujemy te dwie rzeczy, odporność cieplną oraz właśnie tą moc hamowania, którą dzisiaj sobie zobaczyliśmy, że ona jest wyraźnie lepsza, no to mamy rzeczywiście znaczną poprawę hamowania. Jeżeli do tego dołożymy jeszcze linki i pancerze z górnej półki, to naprawdę możemy mieć skuteczny zestaw hamulców tarczowych mechanicznych bez wykładania kasy na całą hydraulikę. No wiadomo, że w gravelu czy w szosie to jest ogromny koszt, dlatego że klamkomanetki plus zaciski to jest no chyba najdroższa część w ogóle całego roweru, kiedy mówimy o ramach z aluminium czy ze stali. Mam nadzieję, że to wideo Wam się podobało. Ja sam jestem zaskoczony wynikami. Myślałem, że ta różnica będzie mniejsza. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie kciuka w górze. Zapraszam Was też do mojego tekstu na portalu Bikeworld. Tam więcej opisuję dokładnego protokołu tego testu, dokładnych szczegółów, które tutaj nam się udało zaobserwować. No i zostawcie też suba, żeby być na bieżąco z naszymi treściami na kanale na YouTubie. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Do zobaczenia.